Wolontariat to najogólniej mówiąc bezinteresowna i bezpłatna praca na rzecz innych, pomaganie innym. Potocznie kojarzy nam się z organizacjami kościelnymi czy pozarządowymi. Chociaż brak wynagrodzenia materialnego jest bezsporny, to stwierdzeniu, że wolontariusz daje tylko swoją pracę, umiejętności i czas, zaprzeczają oni sami.
Czasami zastanawiam się, czy więcej przypadkiem otrzymujemy, aniżeli dajemy.
Odbieram dużo dla siebie.
Ja też dużo zrozumiałam, się nauczyłam wiele rzeczy przez te parę godzin tutaj spędzonych. One mi pomogły otworzyć się.
Te moje doświadczenia nowe przeniosę do domu swojego po prostu i będę robiła w domu takie rzeczy.
Nie tylko pomagamy bardzo dużej grupie ludzi, ale też świetnie się przy tym bawimy.
Od niedawna w Polsce wzorem Stanów Zjednoczonych przedsiębiorstwa starają się funkcjonować w oparciu o ideę społecznej odpowiedzialności biznesu. Grupa Polpharma jest tutaj niekwestionowanym liderem i zgodnie ze swoim mottem „Ludzie pomagają ludziom” już od kilku lat prowadzi program wolontariatu pracowniczego, wychodząc z założenia, że duży powinien więcej. W ramach tego programu były podejmowane działania w wielu ważnych społecznie obszarach pomocy charytatywnej, wyrównywania szans społecznych, profilaktyki zdrowotnej, działalności edukacyjnej, umożliwienia dostępu do kultury osobom niepełnosprawnym i integracji.
Będziemy zmieniać wykładzinę, malujemy okna, zeszlifowaliśmy również okna.
Wstawić, zabetonować słupki, no i po jakimś tygodniu naciągnąć siatkę. I...
Część osób jest pierwszy raz w teatrze, więc dla nich to jest takie wydarzenie życiowe.
Powstał taki pomysł, żeby zabrać dzieciaki w teren, wypłynąć z nimi z Gdyni na Hel, pokazać fokarium.
Grupa Polpharma swoimi działaniami objęła już ponad czterdzieści miejsc rozsianych po całej Polsce i nie mogłyby one odnieść takiego sukcesu, gdyby nie kapitał, który skupił się w firmie w postaci zaangażowanych, wykształconych i doświadczonych pracowników, co zawsze dostrzegają osoby, do których pomoc jest skierowana.
To jest jakiś bardzo ważny element działalności i firmy, i, i ludzi, którzy tam pracują. Właściwie najbardziej to ludzi, którzy tam pracują, bo tak mi się wydaje, że żadna firma nie jest w stanie do pewnych rzeczy pracownika zmusić.
W przyszłości też będą działały nasze dzieci w podobny sposób i też będą pomagały osobom potrzebującym.
Młodzież widzi, że osoby bezinteresowne mogą przyjść z zewnątrz i dać coś od siebie tak jakby za nic.
To jest najważniejsze, że jesteście Państwo i, i że pamiętacie. Super, wielkie, wielkie dzięki.
Sami wolontariusze, którzy w ramach programu wolontariatu pracowniczego Grupy Polpharma i wolontariatu działu sprzedaży firmy przepracowali około dziesięć tysięcy godzin i dokonali w tym czasie wielu przydatnych i pożądanych działań, podkreślają, że właściwie to w każdym z nas drzemie potrzeba pomagania innym.
To Grupa Polpharma dała im narzędzia i możliwości, aby to pragnienie niesienia pomocy realizować i to w tak przemyślany sposób. Jak powiedział ksiądz Jacek Stryczek, pomoc ma sens tylko wtedy, gdy daje impuls do działania. Nie dawaj ani ryby, ani nawet wędki. Daj komuś szansę, zainteresuj się drugim człowiekiem.
Myślę, że każdy z nas chciałby kiedyś w życiu zrobić coś dobrego, coś takiego płynącego z głębi serca, no i mamy okazję to właśnie uczynić.
Cieszymy się, że wygraliśmy ten konkurs, bo zawsze podobała nam się idea pomagania innym ludziom.
Żeby było miło, żeby przez parę godzin między pracami natchnąć dzieciaki jakąś siłą, jakąś taką, no mówię, pozytywnym myśleniem, tak, na przyszłość.
My nie tylko robimy remont w tym roku, my także organizujemy piknik, który tutaj Państwo widzą, po to, żeby się z tymi starszymi osobami zintegrować, trochę z nimi porozmawiać.
Grupa Polpharma zapoczątkowała ideę pomagania innym pod hasłem „Ludzie pomagają ludziom”. Będzie ją kontynuować i rozwijać w przyszłości.